Dzisiaj mamy siódmy kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Tutaj były służby miejskie przed chwilą i posadzili, nie wiem jak się nazywa, takie. Kupiłam sobie takie nakładki na okulary korekcyjne na słońce. Nie wiem, jak ja to w nich wyglądam. Jeszcze jest możliwość, żeby kupić normalne okulary. Takie nie za bardzo. Zawsze wydawało mi się, że różowy kolor to jest taki nieelegancki, tandetny. Może dlatego, że nasza y, piosenkarka właśnie na, w tym różowym kolorze ubiera się i naprawdę wygląda według mnie tandetnie, ale znalazłam tutaj na YouTube jakaś pani, która ma dziewięćdziesiąt cztery lata i jest teraz bardzo popularna w Polsce. Miała bardzo ciekawe życie. Napisała książkę sześćdziesiąt sześć powodów do szczęścia, pani Teresa Godlewska. Bardzo interesująca kobieta, zawsze uśmiechnięta. I właśnie w różowym. Ona pięknie w tym różowym kolorze wygląda. On jest taki bardziej chyba malinowy, wpada, ale różowy. Bardzo elegancka babeczka. No po prostu podziwiać. Proszę, jaka ładna pani. Nie oglądam polskie i tutaj proszę, jaka elegancka babeczka, dziewięćdziesiąt cztery lata. Ten kolor naprawdę ją ubiera i jest bardzo elegancka kobieta. Zresztą to jest światowa pani, która pracowała gdzieś tam pięćdziesiąt lat w Emiratach, Afryka, Azja. Pochodząca z bardzo bogatej ziemiańskiej rodziny, urodzona jeszcze przed wojną. No, ale duszę i charakter i cała ona jest, że tak powiem, wewnętrznie jak szesnastolatka. Super babka, tylko brać przykład. Codziennie rano się gimnastykuje, to znaczy początek dnia ma taką rutynę jak ja, gimnastyka, śniadanie, kawka. No ale ja nie jestem taka zdolna jak ta pani. Naprawdę, pani Teresa Godlewska się nazywa.
Piękne. Bardzo fajnie posłuchać takiej kobiety, która właśnie po dziewięćdziesiątce już jest, bo ja mam sześćdziesiąt siedem i mnie takie myśli nachodzą, że to już koniec, że już w życiu człowieka niczego nie, nic nie czeka, że nic ciekawego nie spotka, ale proszę, jak można mieć ciekawe życie? Chyba do śmierci. Trzeba zacząć coś robić. Dobrze, że zaczęłam ten kanał na YouTube. Sprawia mi to naprawdę przyjemność. Dziękuję, Ewa z Hamburga. I tak poglądałam tą panią, to naprawdę, yy, przynajmniej ja się tak czuję, że da jakąś tam radość, nadzieję, że jednak to nie koniec. <laughs> Super babka.